Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. To jest pierwszy odcinek nowej serii. Seria będzie się nazywała Zagrajmy w Minecraft na singlu. W dzisiejszym odcinku chciałem wam przedstawić, znaczy stworzyć nowy świat, naszą mapę, gdzie będziemy y, no, grać. Tak krótko mówiąc. Ok. Nazwa świata. No to tu, jak mówiłem, będzie się nazywała y, Zagrajmy. Ok. To będzie survival. Typ gry. Tu może sobie przejdziemy, ok. Ziarno dla generatora świata. Tu może wpiszę swój nick z YouTube'a. Mm, typ świata domyślny. Nie chcemy tutaj super płaskich i wielkich biomów, bo to się nie przyda. Zezwalaj na kody. Wyłączamy tą opcję i bonusową skrzynię też wyłączamy. Ok. No i przechodzimy do stworzenia naszego świata. O. Zawsze się tak buguje, nie wiem czemu. Tak trochę mnie to wkurwia. Ok, poczekamy chwilę, aż cały custom teren się tutaj pięknie nam załaduje. Jeśli nie chcemy tutaj zbytnio lagów, tak, czy tak zwanych klatek. Ok. Teren na pierwszy rzut oka jest dość ciekawy. Jak widać, z jedzeniem nie będziemy mieli żadnego problemu. Mamy tutaj dość sporo krówek. I może się przeniesiemy na tamtą, na drugą stronę tej rzeki. Może znajdziemy coś ciekawego i bardzo mi się tu podoba już na pierwszy rzut oka. Im dalej, tym piękniej. O, znowu krówki.
No, tutaj to może nie. Chodzi mi o to, żeby tutaj mm, był teren w miarę płaski, żeby nie trzeba było niczego tutaj równać na domek i na różne moje uprawy, które będę posiadać, bo nikt nie lubi bardzo równać. No tutaj to bym musiał strasznie. Czy poradzi? Poradzić to bym sobie na pewno poradził, tylko chodzi o to, że będzie bardzo ciężko. O, dynia. Doskoczę. Hmm. O, dobra, doskoczyłem. Okej. O, całe, całe pola dyń. Niestety na surowo się ich nie da jeść, ale przyda się trochę. Od razu będziemy musieli pozyskać trochę drewna, bo jak wiadomo, noc może nas zastać w każdej chwili. Znaczy za chwilę. I ze względu na potworki będzie nie za ciekawie. Od razu sprawdzę, czy mam... A no właśnie. Bo <laughs> miałem potwory wyłączone. Okej, tyle powinno nam starczyć. W zupełności. Musimy teraz pozyskać trochę drewna na jakiś mieczyk. Coś w tym stylu. Jakieś narzędzie takie podstawowe. Nie wiem dlaczego jak stworzę świat na nowo, to zawsze wyskakują te pieprzone okienka, że kliknij E, użyj ekwipunku, albo zdobyłeś drewno, albo coś w tym stylu, no. Nie wiem. Chyba przez tą nową wersję. Może. O. Może znajdziemy wioskę N P C-ów. Bardzo je lubię ze względu na handel z nimi, bo wtedy można naprawdę wymieniać z nimi ciekawe rzeczy, na przykład za zboże możemy wymienić na przykład, no, o, żelazo.
Czy inne nawet hełmy jakieś tam diamentowe, czy coś takiego. Okej, może to mi się nawet bardzo podoba. Mamy tutaj trochę żelaza. Mamy krówki, mamy kurczaki, mamy drewno, mamy wodę. No, trochę zbugowaną tą wodę. Ha, jestem mistrzem parkouru. Okej. Tu mamy drzewko, które <laughs> zniszczymy. Przyda nam się. Okej. O, krówczaki. Krówczaki! Ale co się patrzysz? A może to? O, o. A gdzie się... No na mnie się patrzy. No musisz ładnie poprosić. Poproś. No jeszcze raz. Trzymaj. O. Ale to we mnie się zakochałaś? Nie, nie, nie. Wiesz co, ja tu może ci kolejny nasionko. O! I twoją kole... Gdzie, gdzie? Koleżanko! Kole... Koleżanko, tak, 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 ty. O, chodź. Chodź, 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 chodź. Gdzie on spierdala? Tam, do niej. Żeby były małe kurczaki. No i co? Jednak nie. Chodź, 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 chodź. Ja, o, ta, tak, tak. Chodź, chodź, chodź. No. Taś, ta, taś, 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 taś. Tak. O, ja ci tutaj wykopię nawet. Chodź, chodź, chodź. O, widzicie? Tak, gdzie pyk, pyk. O, już. Mm, mm. Tak, o. Jak mi... O. Usłyszałem pająka. Ale chyba nie stąd. Okej. To może przejdziemy do naszego celu, czyli o, osiągnięcie zdobyte rzemieślnictwo. Hmm, ale to ciekawe. Czyli najpierw to tak, może ja tam widzę, że już mamy mm, żelazo po prawej stronie, więc może od razu zrobię sobie kilof i pozyskam to żelazo. Tylko że to jest denerwujące, że trzeba przechodzić tak. Żeby zdobyć żelazo, to nie można drewnianym kilofem kopać, tylko trzeba mieć kamienny.
Trochę dziwne. No niby takie trochę logiczne. Ale okej. Okej, mamy ten pieprzony kilof. Idziemy teraz zdobyć żelazo. O, nawet dużo go. Nie spodziewałem się. O, kolejne. O, tutaj kolejne. Tam gdzieś jeszcze widziałem, może, może znajdę. O, tak tam, to było tutaj. O, kolejne. O, jeszcze jedno. Mm. Zarąbiście. Przynajmniej będziemy mieli na jakieś podstawowe. No, E Q to może z tego nie zrobię, chociaż hełm. Mamy już szesnaście kostek. To już można zaszaleć. O, tu widzę... O, kolejne. Dobra, droga donikąd. Tak myślałem. Tak, przydałoby nam się trochę jedzenia, ale tych kurczaków mi szkoda zabijać. No. Chyba je zacznę rozmnażać i... O nie no, krowy są niby. Te... Ale nie, no w sumie to mogę zrobić placki dyniowe. A w sumie to nie wiem jeszcze. To już chyba nie w tym odcinku. W następnym odcinku przygotuję już drewno i inne surowce. Zdobędę trochę jedzenia i zaczniemy budować nasz domek. Jeżeli ktoś ma jakieś propozycje co do domku, jakiś projekt, to może mi wysłać. I nie wiem, no do mnie. W sumie to nie, no. O, może w odpowiedzi wideo jakiś filmik. Coś takiego. Bo ja zawsze buduję jeden i ten sam domek i to już mnie trochę nudzi. Bo ile można budować ten sam domek. Znaczy te, ten sam typ domku, czyli no taki kwadratowy na przykład i nie wiem, tutaj jakiś taki garażyk czy coś w tym stylu, no. No mogę niby taki zbudować, taką chatkę i jeżeli komuś nie będzie się podobać, Czy może będzie chciał, żeby to wyglądało inaczej. Może mnie wesprzeć swoim projektem jakimś tam, czy może znajdzie go w internecie gdzieś, gdziekolwiek i mi go podeślę w odpowiedzi wideo, czy może wyśle do mnie zapytanie o, nie wiem, czy tam widać będzie maila mojego. Nie wiem, czy go widzicie, czy niektórzy widzą, ale okej, zapadła noc, więc muszę zrobić mieczyk. Na razie zrobimy kamienny i wyczekiwać potworków. Przydałaby nam się wełna, żeby się przespać, ale zabiję parę pająków i zrobimy łóżko. Okej. Ja spróbuję przetrwać tą noc. Już widzę mojego pierwszego wroga. I widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego odcinka pierwszego. Możecie go ocenić. Mam nadzieję, że pozytywnie. Jeżeli nie, no to trudno. Okej. To dziękuję wszystkim. Cześć.